Wiadomo, że z ziomeczkami to byłoby najfajniej.
Zróbmy to.
Co?
No jak to co? W Wigilię razem z rodzinami. Wszyscy w jednym miejscu usiądziemy. Co o tym myślicie?
Żuruś, to jest świetny pomysł. Ty, będzie tak jak kiedyś.
Panowie, tylko jest jeszcze jedna ważna rzecz. Musimy zaprosić Karata i Włosego.
Oh yeah. Yo, let's do this. Now picture homie rolling. Let me offer my condolence. You don't know just how I'm doing. And the silence golden broke cause they know I'm talking fluent. Got 'em under the influence, the truest talking to 'em. But Kanye ego bumping them my music, I'm a shooing.
Ja ich nie widziałem, ale chłopacy mówią, że łysy i cygan. Ostatni raz widziałem na stacji benzynowej na ulicy Toruńskiej. Wypierdalać.
Y'all ain't ready. Blaze up the whole damn city. Whoa, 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 nah, nah, nah.
Wypierdalaj stąd, chujozo zajebana! Bo zaraz cię kurwa psem poszczuję!
Get up, I know y'all hear me. Show love when I'm in your city. Whoa, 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 nah, nah, nah.